Ciekawe, polisemantyczne słowo miss. Krzysztof Sarnecki, Quest for English. Czy myślałeś, myślałaś kiedyś o tym, że słowo miss ma sporo znaczeń? I to różnych. Przyjrzyjmy się pierwszemu. Nie trafiać, chybiać, pudłować. Amy threw the ball, but missed the target. Jeszcze raz. Amy threw the ball, but missed the target. Amy rzuciła piłkę, ale nie trafiła do celu. Missed. To miss the target. Nie trafiła do celu. Drugie znaczenie. Znaczy, przepraszam, drugi kontekst. The shot missed badly. Strzał był bardzo nietrafiony. The shot missed badly. Troszkę inne znaczenie. Strzał był nietrafiony, a tam ona nie trafiła. Prawda? Nie trafiła do celu. Przy okazji słowo target. Target w rozumieniu, że trafiam do celu, użyję słowo target. Powiedziałem teraz twardo, żeby nam to zapadło w umysł. Target. Cel w rozumieniu fizyczny. Widzimy tarczę, to jest target. W języku polskim w korporacjach używa się słowa, jaki masz target dzisiaj, prawda? Czyli do czego dążysz, co chcesz osiągnąć, tak? E, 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 na przykład liczbowy. Ale w języku angielskim są jeszcze inne słowa, e, które oznaczają e, cel. Często się mówi what's your aim? Czyli co jest a, twoim celem. To aim znaczy nakierowywać, celować w coś. Tak? Aim. Ok? I'm aiming. Ale teraz uwaga. What's your aim? Jaki jest twój cel? Znowu bardziej, częściej użyma, użyjemy go w kierunku takiego skonkretyzowanego celu a, fizycznego lub technicznego, takiego, który można nazwać liczbowo. Ale uwaga, mamy jeszcze dwa słowa. Mamy słowo objective i mamy słowo goal. W potocznym języku słowo goal i objective oznacza cel. What's your goal? Jaki masz cel? No, chcę nauczyć się angielskiego na przykład, prawda? What's your objective? W języku biznesowym słowo objective jest mniejszym słowem niż goal. Goal to jest główny, a objective to są podcele dla goal, dla głównego. I wracamy do naszego słowa miss. Nie miss, tylko miss. Czyli wypowiadamy to słowo tak, jakby tam nie było literki i, tylko miss. A na zasadzie takiej, że tam nawet nie ma y. Tak jakbyśmy chcieli powiedzieć M S. Miss. I dokładnie tak się to wymawia.
The shot missed badly. Strzał był bardzo nietrafiony. Kolejne znaczenie. Brakować. He was missing one of his front teeth. Brakowało mu przedniego zęba. Tutaj dokładne tłumaczenie powinno być, brakowało mu a, jednego z przednich zębów, dlatego mamy słowo teeth. Słowo tooth to jest ząb, a teeth to są zęby, czyli nie mówimy tooths z s na końcu, więc jest przykład rzeczownika, którego liczba mnoga jest inna, nie tworzymy poprzez s. He was missing one of his front teeth. Brakowało mu przedniego zęba lub jednego z przednich zębów. The old house is missing some of its windows. W domu brakuje niektórych okien. No, w starym domu, the old house. W rozumieniu to już jest jakiś gruchot, to jest jakaś rudera. Albo bardzo stary dom i faktycznie ktoś o to nie zadbał, już te okna powypadały. The old house is missing some of its windows. Kolejne znaczenie. Spóźniać się na. Oliver missed his train. To miss the train, to miss the bus oznacza spóźnić się na pociąg, spóźnić się na autobus. Oliver spóźnił się na pociąg. I missed the flight by only a few minutes. Spóźniłem się na samolot tylko kilka minut. Wtedy doceniamy, ile to jest kilka minut, prawda? Jaka to jest przepaść czasowa w takim momencie. I missed the flight by only a few minutes. Pamiętajmy, słowo few oznacza niewiele, ale a few znaczy kilka. Tylko o kilka minut. Przedstawiłem kilka znaczeń słowa miss. Za chwileczkę przedstawię następny. Na ekranie widzisz link. Pod tym linkiem znajdziesz jeszcze inne znaczenia, dodatkowe słowa, a także znajdziesz pewne zwroty ze słowem miss. Jeden z nich przedstawię za chwileczkę. A więc zapraszam Cię do tego, aby skorzystać z tego zupełnie bezpłatnego materiału. Ten link jest także w opisie filmu. Znajdziesz także drugi link, pod którym są bardzo ciekawe materiały merytoryczne, które pomogą Ci rozwijać dalej umiejętność mówienia i operowania językiem angielskim. A my wracamy do naszego miss. A właściwie można by powiedzieć, stęskniliśmy się już za tym słowem, prawda? Bo to jest właśnie znaczenie, tęsknić. I'm so glad you're back.
I've missed you. I have missed you. Skrót, I've missed you. Tak się cieszę, że wróciłaś. Stęskniłem się. I missed you. I've missed you. Stęskniłem się za tobą. Tu nie trzeba dodawać za tobą, bo po polsku możemy powiedzieć stęskniłem się, bo wiadomo za kim. Jeżeli wcześniej powiedziałem tak, cieszę się, że wróciłaś. I'm so glad you're back. To be back, wrócić. I have missed you. Ale dlaczego ja teraz mówię I have missed you, a nie I missed you? Dlatego, że ja teraz, w tym momencie, mówię następującą rzecz. Jak dobrze, że jesteś. Dlaczego? Stęskniłem się za tobą. Czas present perfect oznacza czas teraźniejszy. Znaczenie tego zdania nigdy nie jest tylko znaczeniem tego zdania. On jest w kontekście. Czyli jeżeli ja mówię I have missed you, I've missed you, oznacza jak dobrze, że jesteś, cieszę się, że jesteś. Dlaczego? Bo tutaj oczywiście wypowiadam jeszcze to zdanie. Ale nie muszę. Jeżeli ja powiem I've missed you, to oznacza, że się cieszę. Dlaczego? Bo się stęskniłem, prawda? Tu jest to wypowiedziane. We miss our old friends. Tęsknimy za naszymi starymi przyjaciółmi. We miss our old friends. O, takie trochę filozoficzne. Jeszcze jedno znaczenie. Opuszczać. Na przykład wykład, spotkanie. Sally missed three days of school when she was sick. Sally missed three days of school when she was sick. Proste do przetłumaczenia. Sally nie było w szkole przez trzy dni. Opuściła trzy dni, byśmy przetłumaczyli, kiedy jest chora. A jest to opuścić, a e, nie być. Mówimy o frekwencji. I don't want to miss a class. I don't want to miss a class. I don't want to miss this meeting. Nie chcę przegapić zajęć, nie chcę być nieobecny, nie chcę ich opuścić. A więc tu mamy te znaczenia. Opuszczać, być nieobecnym, przegapić. No a tak troszeczkę humorystycznie to powiem w ten sposób, że słowo miss to jest także panna. A skąd pochodzi zwrot Miss America, Miss Poland, Miss England? No właśnie od tego słowa. Więc ma jeszcze zupełnie inne znaczenie. A kto to jest mistress? I tu jest ciekawostka. Mistress to jest nauczycielka, ale uwaga, to także kochanka. Ok, wróćmy do meritum. I jeszcze jedno znaczenie. Miss out on something. Ale uwaga, to już nie jest znaczenie słowa jako takie, tylko to już jest czasownik dwuwyrazowy. Właśnie pod linkiem, o którym przed chwileczką powiedziałem, znajdziesz kilka fajnych zwrotów. Fajnych! To znaczy takie, które Ci się będą podobać, które są praktyczne i tak dalej. A więc, które są konkretne, są praktyczne, często używane, przydatne. Fajne. Mówię tak, bo Parę razy spotkałem osoby, które krytykują słowo fajne. A ono jest po prostu fajne, to słowo miss. You really missed out on a good time. Straciłeś niezłą zabawę. Stracić. Być, poz-, być pozbawionym czegoś lub stracić. Posłuchajmy. You really missed out on a good time. Straciłeś niezłą zabawę. Missed out on something. Ten zwrot to jest to miss out on something. Missed out on. On what? It's too bad you weren't able to come with us. Szkoda. It's too bad. Tłumaczymy to szkoda. Możemy też przetłumaczyć przykro mi. Wolno nam. Ale it's too bad to jest szkoda, że nie mogłeś a, pojechać z nami. I teraz mamy zwrot you really missed out. Co to oznacza? Tu nie ma tego on, ale you really missed out oznacza naprawdę dużo straciłeś. A więc to miss out znaczy stracić. Now you know what you've been missing out on. Teraz już wiesz, co straciłeś. Now you know what you've been missing out on. Zwrot what you've been missing out, co traciłeś, właściwie bym przetłumaczył, jeżeli ktoś w czymś nie brał udziału, notorycznie powtarzało się. Now you know what you've been missing out on. I ten zwrot bardzo często y, użyjemy wtedy, kiedy po prostu zorientujemy się, że ktoś albo ja stracił, ponieważ z czegoś nie skorzystał, gdzieś nie był. Nie był uczestnikiem czegoś, nie przeżył czegoś. A ja myślę, że z tym angielskim teraz przeżyjemy rzeczywistość trochę lepiej. Krzysztof Sarnecki, Quest for English.